Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube i w dzisiejszym poradniku, krótkim poradniku, chciałem Wam pokazać pewien trik, który jest odpowiedzią na często zadawane mi pytania, mianowicie jak szybciej naładować iPhone'a. Ze względu na to, że często zdarzają Wam się sytuacje, z tego co słyszę od Was, że musicie na przykład wyjść szybko z domu i nie zdążycie już naładować iPhone'a normalnie do odpowiedniego tam poziomu. Jak to robić efektywniej? Wystarczy tak naprawdę, że włączycie sobie tryb samolotowy, który pozwoli na ograniczenie wszelkich łączności, wszelkich jakby komunikacji z tym telefonem. No i zgasicie ekran i nie będziecie go używać. Na dłuższą metę powiem Wam szczerze, że w przeciągu kilkunastu, kilkudziesięciu minut, może 20-30 da się odczuć, że to naprawdę pomaga i możecie szybciej naładować iPhone'a tam do odpowiedniego poziomu, aniżeli przy wszystkich włączonych łącznościach, takich jak Bluetooth, Wi-Fi i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że musicie pamiętać, żeby po prostu odblokować po takim ładowaniu tego iPhone'a z trybu samolotowego, ze względu na to, że nikt do Was się nie dodzwoni, żadnego powiadomienia nie dostaniecie, ze względu na to, że ten po prostu telefon będzie tak naprawdę odcięty. To było na tyle, chciałem Wam właśnie pokazać taką krótką poradę w dzisiejszym poradniku.